Dzień dobry, cześć. Przychodź wcześniej. Lekcja 20 z książki Jesteś Cudem Reginy Brett. Co nam daje przychodzenie wcześniej? Albo niespóźnianie się? <laughs> Ten, kto się spóźnił na jakieś ważne wydarzenie, na autobus, pociąg, samolot, cokolwiek, to wie, jakie są tego konsekwencje. Oczywiście, że tego nie robimy celowo i zdarza się tak, że nie mamy na to wpływu, bo utkniemy gdzieś w jakimś korku, coś ważnego się wydarzyło, ktoś inny, że tak powiem, zawalił, tak? I konsekwencją tego było, że my nie mogliśmy być gdzieś na czas. Ja tutaj z własnego doświadczenia i z własnego przykładu takiego zawsze byłam na czas. Byłam tą osobą, która starała się właśnie zdążyć gdzieś, być wcześniej nawet. Niejednokrotnie za wcześnie. I to też znowu są dwa bieguny, że nie ma co być za wcześnie, <laughs> za dużo oczywiście, ale też nie ma co się spóźniać, więc tak być po prostu na czas. Wiele, wiele złości, wiele frustracji powodowało u mnie to, jak ktoś się spóźnia. I tutaj miałam takie właśnie doświadczenia z moją koleżanką. <laughs> Przez wiele, wiele lat właśnie gdzieś ona miała taki właśnie swój sposób bycia, że generalnie się spóźniała. Czy spaźniała, tak? Bo to tak, nie wiem, jak jest właściwie poprawnie. I powodowało to dużo, dużo złości i konfliktów. Może konfliktów na początku nie, ale wycofanie z mojej strony, że traciłam zaufanie i no, ciężko mi się było znowu umówić, bo albo już się nastawiałam tak, że po prostu ona będzie spóźniona i ja się po prostu bardzo złościłam, frustrowałam. Często niejednokrotnie ja się spieszyłam, ja coś robiłam, tak, albo czegoś nie zrobiłam, żeby być na czas. A potem przychodzi ktoś spóźniony 15, 20 minut, pół godziny i ja ten czas miałabym wtedy, tak, żeby zrobić to czy tamto. Ale przez tą osobę ja tego nie zrobiłam. I to powoduje złość. A potem poczucie winy, tak, że ja się złoszczę, że ja się wkurzam, że ja, o, to może ja jestem zła, tak? Odbierałam to też w kategoriach takiego braku szacunku, tak? Bo jeżeli ktoś no i jest ze mną umówiony i później się nie stawia o czasie, to mnie w jakiś sposób nie szanuje, nie liczy się ze mną. I wiem już z perspektywy czasu, że to nigdy nie jest tak, że to uderza, że ta osoba to planuje, że to jest centralnie tam przeciwko nam, albo że to jest ta oznaka tego braku szacunku. Nie, no ta osoba po prostu tak ma i ona w stosunku do innych osób też tak się zachowuje. Natomiast powoduje to dużo, dużo właśnie frustracji i złości, jeżeli się czeka na kogoś, tak, na umówionym spotkaniu i nie wiem, czy to ma być jakiś wyjazd, czy po prostu nawet zwykła kawa i ktoś ma nawet do nas przyjść, no ale my czekamy już, my się przygotowujemy, a to się przeciąga, przeciąga, przeciąga. I to jest naturalne też, że my się złościmy, bo mamy oczekiwanie, że ktoś potraktuje nas poważnie, tak, w naszym mniemaniu, że ktoś uszanuje to, że ktoś też będzie miał takie samo postrzeganie tego czasu i dla kogoś też to będzie priorytetem, żeby być na czas. Oczywiście to, z czego to tam wynika i jakie tam mamy różne swoje własne takie podświadome jakieś tam kody, bo to też z czegoś zawsze wynika. Moje właśnie takie stawianie się na czas i to wiem, że to też było często, często coś takiego, że ja no nie mogłam być na czas, bo tyle jakichś takich różnych rzeczy się wydarzyło, że ja po prostu, i to nawet nie takie czasem z mojej winy, a ja po prostu tak bardzo starałam się gdzieś być na czas, że jak ja mogę się spóźnić, że to wiem, że było to wręcz nawet takie chorobliwe, że kurczę, że no nie wiem, ja obiecałam, więc ja muszę być na czas. To, z czego to wynikało, to też oczywiście nie temat tutaj, ale mnie to czasem zbyt wiele kosztowało. Nie zrobiłam czegoś, nie wiem, jakby tak przekraczałam gdzieś coś, żeby po prostu być w tym miejscu, gdzie mam być o tej określonej porze i to najlepiej jeszcze wcześniej, żeby przypadkiem ktoś na mnie nie czekał. Teraz sobie daję takie prawo, że staram się oczywiście być na czas, ale nie za wszelką cenę. Jeżeli w danym momencie po prostu gdzieś tam się spóźnię 5 czy 10 czy 15 minut, no to mogę też tą osobę uprzedzić. Jeśli to jest jakieś takie spotkanie, no to po prostu przeprosić. I tyle. Nie mam też tej takiej presji, tego parcia, że ja muszę być za wszelką cenę wcześniej i na czas.
Tutaj mamy lekcję przychodź wcześniej, bo faktycznie jeżeli jesteśmy wcześniej, jesteśmy spokojniejsi, wchodzimy tak po prostu i my sobie czekamy. A co się dzieje w momencie, kiedy my się spieszymy? Jest spina, jest ścisk. Często gdzieś, jak mamy się gdzieś przemknąć tak niezauważenie, no to nie chcemy przeszkadzać, jeśli to jest jakieś takie ogólne, jakieś takie spotkanie czy wejście gdzieś. No powiedzmy, jest to ślub w kościele, tak? <laughs> Ale gdziekolwiek, tak, że po prostu wiemy, że możemy przeszkodzić. Albo już zaczęła się impreza, no i my robimy tam takie trochę wejście smoka, lub wiemy, że ktoś na nas czeka i się denerwuje i frustruje. Już nie wspomnę o tym, że po prostu jeśli to są jakieś środki komunikacji miejskiej, no to po prostu ten samochód, autobus, nie wiem, pociąg, cokolwiek, no to nam tam odjedzie. Też od razu się robią takie nastroje, nie? Jeżeli na przykład jest jakaś paczka, jest jakaś grupa ludzi i czeka na jedną osobę. Ta osoba się denerwuje, stresuje, że wszyscy na nią czekają i ci wszyscy się stresują i denerwują, że czekają na tą osobę. Oczywiście, że rada może być taka, że przychodź wcześniej, natomiast jest to już taki nawyk, że trzeba to w sobie wypracować, taką samodyscyplinę, żeby być słownym, bo to też bardzo podkopuje zaufanie do kogoś. Jeżeli ja się z kimś umówię, a ta osoba się spaźnia, spóźnia, nie przychodzi na czas. Myślę, że najważniejsze jest komunikowanie. Z drugiej strony właśnie wiem, że bardzo to tak ułatwia i też troszeczkę to napięcie rozmywa. Jeżeli ja dostanę powiadomienie, nie wiem, SMS-a, telefon, spóźnię się, będę później i okej, i to już jest też dużo lepsze niż w ogóle nic nie powiedzenie, bo wtedy aha, czyli ja mam jeszcze tam czas, to jeszcze coś mogę zrobić, to napięcie moje schodzi. Z kolei ja jak się umawiam, to dla mnie była taka lekcja, żeby po prostu też tak się mocno nie spinać, nie spieszyć, że wcale nie muszę być właśnie zbyt wcześnie. I nawet jak ja się spóźnię, bo sobie to odwracam do siebie, bo tak mówię, ja nigdy się nie spóźniałam, znaczy nigdy jak nigdy, bardzo, bardzo rzadko się to zdarzało. Moim takim priorytetem i takim parciem było, żeby być właśnie zawsze wcześniej i być na czas. Natomiast teraz sobie to właśnie gdzieś tam odpuszczam, że nic się nie stanie, jeżeli gdzieś tam czasem się troszeczkę spóźnię.
I też informuję, jak to będzie jakieś takie większe spóźnienie i to nie z mojej winy oczywiście, albo nawet z mojej winy, coś tam gdzieś się wydarzy. Natomiast chodzi bardziej o ten taki nośnik, że ja jestem spokojniejsza i po tej drugiej stronie jest większy taki luz i spokój. Więc tutaj akurat nie skorzystam z lekcji pani Reginy. Ale ten czas, tak, ale ten czas jest ważny, że jest to takie pokazanie tego, że szanuję drugą osobę, szanuję czas drugiej osoby i przede wszystkim ja czuję się wtedy też spokojniejsza, jeżeli wyjadę gdzieś wcześniej, wyjdę gdzieś wcześniej i nie muszę się wtedy stresować, że tam coś jeszcze, nie wiem, na drodze, że stanę na jednych czy na drugich światłach, że tam ktoś jedzie zbyt wolno, że coś się tam wydarzy po drodze, że mam czas i wtedy jestem dużo bardziej taka spokojniejsza. Tym bardziej, że teraz wszyscy się gdzieś spieszymy. No jak to jest, że tak wszyscy się gdzieś spieszymy, a tego czasu mamy coraz mniej, zamiast coraz więcej. Bo czas, jak wiemy, jest pojęciem względnym. Inaczej się ten czas postrzega, jeżeli stoimy gdzieś w kolejce, czekamy w poczekalni, a inaczej jak, nie wiem, w przyjemnych okolicznościach gdzieś go spędzamy i zerkamy, bo już gdzieś tam musimy iść, to wtedy ten czas szybko, szybko biegnie i chcielibyśmy go zatrzymać. Więc nadszedł czas, <laughs> aby zakończyć dzisiejszą lekcję. I oczywiście do następnego razu. Pozdrawiam. Pa.